Cześć, z tej strony ASZdziennik, będziemy grali w grę Jackbox i pod gierkę Tee KO, czyli będziemy chyba malować koszulki, ale nie jestem tego pewien.
T.
Wczoraj byliśmy na premierze filmu Pokusa, więc możemy być <laughs> bardzo, bardzo zmęczeni. Albo seksowni, tego nie wiemy. Sprawdźmy to.
U mnie room not found, jak coś.
LLKD?
Mhm.
LLKD. I co ja tutaj wybieram? Mam wybrać awatar?
Możesz wybrać swojego zwierzaka.
To ja będę orłem, bo Sokołowicz mam na nazwisko.
Bardzo to przypomina Digimony.
Tak.
Tam też była taka wyspa. Damn.
Okej. Ale co mam narysować?
No coś tam.
Coś? A po co? Jeszcze nie do końca rozumiem, co my tu robimy, ale...
Fascynująca gra.
Niepotrzebnie mam takie preclowate paluchy.
Co?
O, znowu?
Kolejny, dobra.
Kurde, już mi się skończyły pomysły.
O, dalej rysujemy.
Trzecia?
Okej.
Okej.
<laughs> Chyba nigdy nie robiliśmy bardziej fascynującego wideo.
Zmontuję, będzie dynamiczny bardzo.
Finish already!
Finish it! Co ja?
2, 1!
Nie.
<gasps> Nie
Nie
Ale nie, bo nie,
zdążył!
zdążyłeś!
przestało mi działać z jakiegoś powodu ekran.
Slogany.
Co?
Slogany i phrases.
Ale... Skąd mam suggest? A, tu jest suggest.
Write something funny. O nie, będzie, że nie jesteśmy śmieszni.
Or clever, or anything at all.
Jak na to, że tym zarabiamy na życie? Okej. O, ale ładnie.
<laughs> Szymi, szymi, szymi. Z głowy ci. <laughs> Więc mamy do wyboru koszulkę szymi, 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 z głowy ci dymi, dymi. Albo Paweł Mączewski nie wciąga kreski.
No jest 50 do 50, więc...
Wow! <laughs>
Brawo, Paweł, udało się, wygrałeś.
Czy tylko mnie zastanawia światło w tunelu? Przecież najpierw widzimy.
Jest to cytat z wielkiego dzieła Pokusa.
No ale cieszę się, bo szymi, szymi, szymi to moje dzieło.
A to jest mój obrazek.
<laughs> Polska górą? Nope.
I głowa jest okej.
O.
Czy ty nie zagłosowałeś na swoje?
Ja teraz zagłosowałam na tę czarną, ale ja zrobiłam, to znaczy
No. No wiem.
Ja na czerwoną, a zrobiłem czarną.
czarna to był... No, a ja właśnie na odwrót. Dlaczego uderzam się młotkiem w głowę? No to ja głosuję na tę, którą zrobiłam. A niech to!
Poćwicz.
<laughs> Zawodniku.
I co? I teraz jestem zwycięzcą? Okej. Czyli wszyscy oprócz Pawła wygrali. Gratulacje.
A. Ożwy!
No mnie to bardziej bawi.
No cieszę się, bo to ja to napisałam, ale
A i teraz będzie to kontra...
podobał mi się koncept Polska Górą Nope. O!
No.
Jednooki królik znowu zwyciężył.
Proszę.
Komunistyczna bardzo tak wygląda ta koszulka. I co teraz?
Brawo.
O, super, ale zobaczcie, jaki pięknie.
Czyli wszyscy wygrali po prostu. Cześć, to znowu my, ASZdziennik. Będziemy grali w Trivia Murder. I będzie bardzo mrocznie, więc bądźcie z nami. Może ktoś zginie, a może nie. Wszyscy gotowi? Na nich! Będziemy odpowiadać na pytania dotyczące...
Morderstwa.
Nie, ale wszystko tak jest właśnie mrocznie podane.
Sorry, Shimi as this one.
Zosia jako taki związany człowiek i Paweł jako...
Jako Paweł.
No jako Paweł, znowu z dziurą w głowie. Na podstawie książki Trivia Murder.
Party. Tak, umarł, bo źle odpowiedział.
Tak, jest tak, że jak źle odpowiesz, ci co źle odpowiedzą, idą do dogrywki, gdzie jak drugi raz źle odpowiedzą, to im odcinają palec albo nos, albo coś.
Wspaniale, nie mogę się doczekać.
I dlatego jesteśmy takimi laleczkami, żeby nie było widać krwi. Przetłumaczę. Kto był pierwszym celebrytą, który był uznany za najseksowniejszego chłopa według magazynu People?
No.
Mel Gibson, Mark Harmony, Harry Hamlin,
Pierwszy. Harmon. Może Harry Hamlin?
John F. Kennedy Jr.
Nie wiem, czemu to powiedziałam, nie widać moich tych.
Ja myślę, że pójdę w Johna F. Kennedy'ego Jr.
Naprawdę? A.
A może to już moje mind games?
Mel Gibson.
Może już jestem w waszych głowach.
Mel Gibson!
Mel Gibson.
No proszę.
Idziecie do piekła. I teraz będziecie walczyć o to, kto przeżyje. Kto przegra... A nie, musicie wybrać chyba, który palec chcecie, żeby wam uciąć.
Traci palce.
Ładnie.
To daje wam pewien boost chyba w kolejnych zadaniach, że będziecie mieli o jedną odpowiedź mniej.
Shimi, skąd wiedziałeś?
Nie mówiłem wam wcześniej, ale oprócz tego, że byłem w jakiej to melodii, byłem też w 1 z 10.
Raczej nie.
Jakie pH
Cicho, dobra, wiemy.
kwasowe?
No kwas. Kwas.
1, 4, 7, 12.
Kwas.
pH. pH wody. Neutralne pH, kwaśne pH. Kwas.
Ja zawsze miałam z tym problem, po której stronie jest kwas, a po której zasada.
Ach, przegrałem to.
Jest!
Paweł, ty chyba już umrzesz teraz.
Tak, trudno.
Musimy znaleźć tutaj jakieś słowo na chyba im więcej liter, tym jak ja zajdę na 7, a ty na 9, to ja umrę.
Ale nieźle, bo to też jest na znajomość angielskiego. Więc...
Chyba nic nie potwierdziłem. O, zginąłem, teraz jestem już tylko duchem. Ale to jest w ogóle źle pokazane, przecież ośmiornice nie mają kości.
To prawda.
Co to jest za... Jest biologicznie niepoprawne.
Ośmiornice mogą się przecisnąć przez wszystko, co jest większe od ich wnętrzności.
Ovary. Co to jest ovary? Co znaczą te słowa?
What part of the flower contains the ovary?
Jaka część kwiata zawiera...
Jajeczko.
Okej.
Jajnik.
Mhm.
Pistil? Co to jest?
To jest chyba ta łodyga?
Dobra, strzelam.
Stamen.
Ojej, a ja nie mam w ogóle czwartej odpowiedzi.
No bo nie masz palca.
No.
No i ekstra i wszyscy do piachu.
Ale ja to nacisnęłam. A może nie?
To było tak dawno, już nie pamiętam, co to znaczyło. Matematyka.
O, moja ulubiona dziedzina.
Raczej nie.
Tylko wygracie, bo ja już chyba umarłem. Kto będzie gorszy, umrze. No, zadania.
A, co?
Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk.
Co robisz, Szymon?
Ja już nie żyję, to mój duch. O, Paweł, niszczysz ją. Nie ma żadnych szans to.
<laughs> Zamknij się.
No, jeszcze jeden.
No, nie zdążyłem. Nie jestem w takim razie najlepszym matematykiem.
Czyli wygrałaś.
1408 to ten...
Musisz odpowiedzieć na dwa pytania.
Ja muszę?
No. I wtedy się uwolnisz. A jeżeli nie, to zginiesz razem z nami. I wszyscy będziemy tak samo umarnięci. Kto zmarł?
Tak, kto umarł na Wyspie Świętej Heleny.
No wiadomo, a my gramy też chyba, Paweł. Możemy się wskrzesić, ale nie jestem pewien.
A.
Ja nie mam tej opcji.
O.
O, o.
No, ja w ogóle nie miałam tego czwartego palca.
<laughs> No bo uciąłeś sobie palec.
I co, i nie mogę dobrze odpowiedzieć, bo nie mam palca?
A nie wiem, ja nie ustalam zasad. Ale możesz jeszcze się uratować. Zapamiętaj, patrz.
Cicho.
Nice.
Nice!
Ma się głowę.
Ale to... Czekaj, ja mam więcej pieniędzy, ale nie żyję, o co tu chodzi?
Nie, też nie rozumiem.
To jest bardzo dziwaczna jest ta gra.
Nie jestem pewna między jednym a drugim, więc...
Ja nie znam angielskiego w ogóle. Łatwiej by mi się grało, gdybym znał ten język.
A, no właśnie.
To nie, no gdzie, no to było za łatwe.
Nie doceniasz mnie.
Czyli ty wygrałaś chyba, bo przeżyłaś teraz. Czyli tak mówi ten ziomek.
Ale mam najmniej pieniędzy.
Nie no.
Dlaczego ty masz cały czas najwięcej pieniędzy?
No bo dobrze odpowiadam na pytania.
Z zaświatów.
Mhm.
No i ty musisz teraz uciec.
Honduras jest w Ameryce Środkowej.
Ale to chyba chodzi o to, że wybierasz sobie kategorię po prostu.
Nie, muszę powiedzieć. Widzisz, Honduras jest w Ameryce Środkowej, a Boliwia w Południowej.
Nas by mogli wskrzesić, nie?
O, jesteście coraz bliżej.
A, bo chodzi... No okej.
Fajnie, gdybyśmy słuchali, co on mówi.
Nie.
Łaka, łaka, Adelaida. A wy też odpowiadacie?
No.
To czemu powiedziałam to na głos? <laughs> Już nic wam nie powiem.
O ja, tam ciemność jeszcze zapada za nami. O nie.
Nie mam tego! Dlaczego nie mam?
Bo nie masz palca.
No ale to jest nie w porządku. A, dobrze odpowiedziałam. <laughs> Linguini to też jest makaron.
Mammals to są ssaki, tak?
No, nieważne. Nie pytaj. Jak nie wiesz, to twój problem.
Wygrałaś? Jeszcze nie, jeszcze jedno pytanie. Coś trudnego teraz musi być.
Ciemność was goni.
Ciebie też. No nie!
Niestety nie mam jednego palca, więc...
Za łatwe. No Steel, odpowiedziałeś dobre i wygrasz. Bo jeszcze nie. Ostatnia szansa.
O, super, no bo... Tak. Bo u nas bardzo są popularne skautki sprzedające ciasteczka.
Paweł, byłeś w Ameryce?
Nie.
Zosia. Ja też nie byłem. Zosia, byłaś w Ameryce?
Nie raz, nie dwa.
No to... No nie!
Ciemność was pochłonęła.
No. Nie pierwszy, nie ostatni raz.
No ale tak sobie...
Jesteśmy Polakami, to dla nas.
Dokładnie.
Zosia survives i wygra 9000.
Defies idiot label.
Nie chciałem wam mówić wcześniej, ale tak, naczelny obiecał, że to, co tutaj wygramy, to zostanie nam wypłacone.
Ale traficie do gazety. Cause of Death Math. To tak jak w mojej szkole podstawowej.
Ja to najbardziej się cieszę.
Nic się nie zmienia, w ogóle nie ewoluowałem.
Super, fantastycznie. Dobra.
No i co?
No nie, zobaczymy. Dobra, zobaczymy, czy to się coś z tego zmontuje, nie?
Spencer Ham. Co, tak po prostu?
No tak po
Tak, chodźmy już.
No nie pożegnacie się?
prostu.
No właśnie.
Zosia wygrała, gratulacje dla niej. I co? Do zobaczenia w kolejnych materiałach. A teraz taniec oczami.
Idziemy.